Słuchajcie, my doszliśmy do wniosku, że tak jednak nie powinno być. Żeby Czeladź, takie fajne, duże miasto, nie miało kolei. A mamy już dworzec. No i postanowiliśmy dzisiaj zrobić taką kolej malutką, którą będziecie mogły tutaj przychodzić z rodzicami oglądać i patrzeć, jak te niewielkie pociągi przejeżdżają po takim miasteczku jak Czeladź, bo widzicie, tam nawet widać kościół i inne miejsca czeladzkie. Także to tak troszeczkę żartobliwie, dla zabawy, ale postanowiliśmy, żeby na naszym dworcu w Czeladzi była także kolej i żeby już nikt nie śmiał się z naszego miasta, że nie mamy własnej kolei. No a my zawsze taką uroczystość wykorzystujemy do jednego. Jak już mówimy o jakichś pojazdach, w tym przypadku o kolei, to chcemy pamiętać również o tym, żeby Wam przekazać informacje na temat bezpieczeństwa w ruchu. Nie tylko w ruchu kolejowym, ale także na drogach, na ulicach, na chodnikach. I dzisiaj dlatego właśnie mamy wśród siebie panią policjantkę, o tam z tyłu zobaczcie, która reprezentuje policjantów, którzy zajmują się bezpieczeństwem w ruchu drogowym, no i Klarę, tak? Smoczyca Klara, która reprezentuje też naszą policję, która zawsze przy tych okazjach chce przypominać, jak należy poruszać się po drogach, żebyśmy poruszali się bezpiecznie, żeby nikomu nic się nie stało.
A powiedzcie mi, czy jak szliście tutaj dzisiaj, to widzieliście po drodze taki znak? No i co, czyli przechodziliście przez przejście dla pieszych. A jaka jest zasada, jak się chce przejść na drugą stronę właśnie przez przejście dla pieszych?
Trzeba poczekać i się rozejrzeć.